Złoty pierścień to mało znana, a niezwykle interesująca baśń o pewnej rozkapryszonej królewnie, która niespodziewanie zostaje ubogą gęsiarką. Niezwykła fabuła jest przyczynkiem do ukazania prawdy, że to nie wygoda i dobra materialne są w życiu najważniejsze, że trzeba kierować się dobrem, uczciwością i wrażliwością na drugiego człowieka. Dzięki tej przygodzie królewna zaczyna spoglądać na życie z innej perspektywy, a zmiana przyniesie bagaż bezcennych doświadczeń i stanie się rodzajem podróży inicjacyjnej do świadomego życia. Autorka baśni Złoty pierścień, Zofia Urbanowska, była pisarką i dziennikarką. Za swą twórczość nagrodzona została Krzyżem Oficerskim Odrodzenia Polski Polonia Restituta oraz Srebrnym Wawrzynem Akademii Literatury. W jej książkach odnajdujemy podstawowe cechy epoki łączącej patriotyzm i przywiązanie do rodzimych tradycji z pozytywistycznym scjentyzmem i ideą pracy organicznej. Świadomość siły i atrakcyjności baśniowych wątków wykorzystywanych w książkach dla młodszych i starszych czytelników przyniesie pisarce zasłużony tytuł prekursorki rodzimego fantasy. Złoty pierścień ukazał się po raz pierwszy w roku tysiąc dziewięćset szesnastym. Baśń opowiada o dziesięcioletniej królewnie Zorynie, którą ze względu na przykry charakter nazywano chmurką lub grymaśnicą. Mimo usilnych starań służby i rodziców, trudno było zadowolić rozkapryszoną dziewczynkę, której nieczułe serce było źródłem zgryzoty dla najbliższych. Na pomoc rodzinie przyszła chrzestna matka Zoryny, bajkowa wróżka Pioruna, i zesłała na nią magiczny sen, w której dała królewnie szansę odpokutowania winy. Dziewczynka jako gęsiarka poznaje, jak smakuje życie ubogich ludzi, czarny chleb i czysta woda, czym jest niedostatek, praca i tęsknota. Utwór, jak przystało na baśń, dobrze się kończy i wróżka Pioruna po raz kolejny spełnia dobry uczynek, dając cenny materiał dla rodziców i dzieci. Wróżka Pioruna, poddając dziewczynkę zaskakującej przemianie, dopełnia tylko proces wychowania. Ta prawda, choć między bajki włożona, wydaje się być wciąż aktualna, a baśń Urbanowskiej przybiera postać przesłania dla współczesnych rodziców. Baśniowa fabuła osadzona w realiach epoki, piękny język i nieprzemijający urok baśni Złoty pierścień uświadamiają wielką wagę lektur dziecięcych i pomagają współtworzyć wspólną dla dziadków, rodziców i dzieci przestrzeń wrażeń i wzruszeń.
Noszono na stół najwyborniejsze potrawy, coraz to wspanialej przybrane, najdelikatniejsze owoce wschodu i południa. Ale królewna zaledwie coś niecoś skosztowała, myśląc wciąż o obiecanym podarunku, a ciekawość w połączeniu z niecierpliwością odbierała jej apetyt. Wreszcie uczta zbliżyła się do końca. Na skinienie królewskiego gościa dwaj paziowie z orszaku piorunny wnieśli jakiś przedmiot okrągły, kosztowny, okryty zasłoną, a orkiestra uderzyła w trąby i odegrała fanfarę. Wszyscy z zaciekawieniem dopytywać się zaczęli po cichu, co to jest. Nawet król i królowa okazali wielkie zaciekawienie. Teraz niosą koronę, myślała Zoryna i serce jej mocno bić zaczęło. Gdy zasłonę zdjęto, ujrzała złote naczynie w kształcie amfory, które ustawiono przed solenizantką, ale tę nagle zdjął jakiś niewytłumaczony niepokój i prawie pewność, że to nie korona. Co by to mogło być? Czy jaka osobliwa, nieznana jeszcze potrawa? A jeżeli tak, to dlaczego postawiono ją przed nią, gdy wszystkie inne niesiono najpierw do króla, królowej i gościa? Oto jest, kochana Zoryno, to, czego pragnęłaś tak gorąco, przemówiła królowa Piorunna. Ptasie mleko. Ptasie mleko? Ptasie mleko! Ptasie mleko? Powtarzali wszyscy dookoła i wiele osób podniosło się ze swych siedzeń, żeby lepiej widzieć. Alboż ptasie mleko istnieje rzeczywiście? Zapytał monarcha, a w głosie jego był cień niedowierzania. Szukaliśmy go dotąd, na próżno. Słaliśmy posłów do wszystkich krajów. Na ten czas astrolog, będący także uczonym przyrodnikiem, na znak piorunny podniósł się i przemówił. Powszechne jest mniemanie, że ptasie mleko nie istnieje. Używano nawet zestawienia tych dwóch wyrazów na oznaczenie niepodobieństwa. Nasza młoda królewna jednak, tu skłonił się w stronę Zoryny, dała dowód delikatnego i wielce przenikliwego rozumu. Wszystkim tu obecnym wiadomo, że miłościwy nasz monarcha rozesłał po owo mleko w dalekie kraje posłów.
Którzy dotąd nie powrócili, co jest dowodem, że nie znaleźli tego, czego szukali. A nie znaleźli dlatego, że to, czego szukali daleko, jest blisko. Ptasie mleko nie tylko, że istnieje, ale mamy je tu, w naszym kraju. Wytwarzane jest ono nie przez żadne ptaki nadzwyczajne, ale przez ród gołębi. Przez ród gołębi? A to niesłychane, odezwał się ktoś z głębi stołu. To niesłychane, powtarzali inni. A tłumaczono mi, że ptaków się nie doi, zawołała Zoryna, spoglądając z wyrazem złośliwego triumfu na ochmistrzynię, która przed kilku dniami jeszcze usiłowała jej to wybić z głowy. I mówiono prawdę, ciągnął dalej astrolog. To niby mleko wytwarzane przez gołębie powstaje w gardziołku tak ojca jak matki w czasie karmienia piskląt. Jest to serowaty płyn, rodzaj kleistego twarogu, bardzo strawnego dla młodziutkich żołądków. Trzeba wiedzieć, że gołąb jest pod tym względem wyjątkiem. Nie znajdujemy nic podobnego u żadnych innych ptaków domowych. Gołębie karmią tym przez kilka pierwszych dni swoje młode, a w piątym i szóstym mieszają już do tego mleka przetrawione częściowo ziarnka jęczmienia, przyrządzając w ten sposób delikatną papkę i wyłącznie na tym tylko swoje dzieci przez czas jakiś hodują. Uważałem za potrzebne to objaśnienie z powodu bardzo małej ilości tego osobliwego napoju, tak upragnionego przez solenizantkę. Ale sądzę, że tego, co jest, wystarczy dla królewny Zoryny. Odkrył amforę i wyjął z niej drugą, mniejszą, ze srebra, w której znajdowała się jeszcze mniejsza, z platyny. W ostatniej dopiero było malutkie naczynie z górskiego kryształu, na którego dnie znajdowało się kilkanaście kropel żółtawego, kleistego płynu. Wszyscy biesiadnicy przypatrywali się temu, wstrzymując niemal oddech, a w sali panowała taka cisza, że można by usłyszeć przelatującą muchę. Astrolog podał naczynie z ptasim mlekiem królewnie, ale ona odsunęła je od siebie ze wstrętem. Już od samego opowiadania mdło jej się robiło.
Spróbuj, córeczko, przemówiła do niej matka, podając złotą łyżeczkę. Dzięki królowej Piorunnie masz, czego tak gorąco pragnęłaś, że aż umrzeć chciałaś, jeżeli nie dostaniesz ptasiego mleka. Nie chcę, zawołała z płaczem. Za nic w świecie nie dotknę tej obrzydliwości. Zabierzcie to ode mnie. A, przekonałaś się więc, że to, czego pragniesz, nie zawsze jest tym, co sobie wyobrażasz i że jeżeli ci starsi czegoś odmawiają, mają słuszność i trzeba im wierzyć, szepnęła do niej z cicha matka chrzestna z poważnym, niemal surowym wyrazem twarzy. Kto słuchać nie umie, nie potrafi nigdy rozkazywać. Zoryna zaczerwieniła się z gniewu wobec tak otwarcie wypowiedzianej uwagi, zwłaszcza że widziała na twarzach obecnych powstrzymywane uśmiechy. Cisnęła się jej na usta odpowiedź niegrzeczna, ale nie miała na nią czasu. W tej chwili królowa powstała od stołu, król podał ramię królowej Piorunnie i wszyscy przeszli do ogrodu. Wieczorem był bal. Zoryna bardzo lubiła tańczyć, a tańczyła lekko i zręcznie, obracając się z wdziękiem niewysłowionym. Wobec tego jednak, co ją spotkało, straciła wszelką do tej zabawy ochotę. Nie tylko bowiem, że nie spełniły się jej marzenia, nie tylko, że nie otrzymała w dniu urodzin żadnego podarunku od matki chrzestnej, ale spotkała ją publiczna kompromitacja, wobec której po raz pierwszy w życiu zwątpiła o wielkości własnego rozumu. Pomimo że nadrabiała miną, czuła się bardzo upokorzona w swej dumie i bardzo nieszczęśliwa. Usiłowała śmiać się, ale oczy były pełne łez. Ona, co przywykła do pochwał i oklasków, była w tej chwili mała i nic nieznacząca. Była po prostu śmieszna. Więc to na taki dar zdobyła się matka chrzestna? Jak to? Kilka kropel wstrętnego płynu, który odtrąciła ze słusznym oburzeniem i nic więcej? Po cóż przyjeżdżała?